Jestem Dawido, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale z Brawl Stars i dzisiaj zrobimy opening na moim koncie. Jak widać, jest to duży opening, bo aż 109 Brawl Boxów łącznie, 9 Big Boxów i 3 Mega Boxy. Tutaj są 2 Brawl Boxy i 2 Mega Boxy. I jeszcze jednego Mega Boxa sobie kupimy. No i na wstępie jeszcze chciałem was zaprosić do klubu ElitaBSD. Powstał on półtora miesiąca temu i już zdążyliśmy się tak rozwinąć. Chciałem pozdrowić wszystkich moich klubowiczów. No i co? No i tym nudnym akcentem <laughs> rozpocznijmy dzisiejszy opening. Mam nadzieję, że mi wypadnie na przykład, no nie, no po prostu legenda, no bo tylko legend mi brakuje. Mam nadzieję, że mi jakaś wypadnie w końcu, że szczęście się do mnie w końcu uśmiechnie. No i co? No i zacznijmy opening. Dobra, punkty do Bulla, do Nity. Ja bym chciał właśnie do Bulla, bo mogę go sobie, bym mógł go sobie wziąć, ulepszyć na 9. poziom i wtedy bym mógł wydropić Star Powera. I tutaj za bardzo się nie będę tak odzywał, no co mam tu komentować, nie? O, 12 gemów, lol. <laughs> Wow, o nie, co się klika. <laughs> O, jeden ticket, fajnie. 5 gemów, nice. 30 coinów, 4 punkty do Piper i 7 do Tary i mogę ją na wyższy poziom ulepszyć. Mam nadzieję, że wypadnie ta legenda. W ogóle pokażę wam, jaką mam szansę na tą legendę. O, ale się już zwiększyła, lol. Przed chwilą miałem 0,1248, teraz mam 0,1296. No nieźle. Jak z 10 czy tam ilu, 15, nie wiem już ile minęło, <laughs> 15 chyba brawlboxów, tak szansa się zwiększyła, no to nice. To może uda się wydrobić tą legendę dzisiaj, co? O, ból. Fajnie, tylko szkoda, że tak mało. <laughs> Lecimy dalej. Będę tam sprawdzał co jakiś czas szansę na legendę. W ogóle sprawdzę, czy mi się nagrywa. Tak, nagrywam się. Uff, już się wystraszyłem. <laughs> Może jakiś bonus? Albo nie wiem, legenda. Ło, o kurde. I jeszcze 3 gemy do tego. No nieźle. Ale na co mi ten Mortis? Ja chcę Bulla. Może z megaboxów poleci, co? No jeszcze. O, dużo przed nami. Także ja trochę przyspieszę tutaj. O, jest Bull. Znowu, kurde, 4. Jeden event ticket. Ojej, 10 do Bulla. Ło, już mam 5 postaci do ulepszenia. Dobra, jeszcze mi zostało. Jeśli jeszcze dropnę 115 PowerPointsów do Bulla, to będzie elegancko. No już 50 boksów za nami ponad. I żadnej legendy. <laughs> Ja mam nadzieję, że wydropię coś w końcu. O lol, ale ta szansa się zwiększa. I to kurde mocno, nie? Ja muszę wydropić legendę, po prostu muszę, w to teraz tak wierzę. Jak nie wydropię żadnej legendy dzisiaj, to się załamię po prostu. I taka wysoka szansa jest. Nie, musi być legenda, naprawdę. Musi być legenda. <laughs> Ło, 200 token doublerów. Nice, dobra. 25 do broka aż punktów. 3 gemy znowu. No to mi się zredukują te gemy, jak już kupię tego megaboxa. Znowu 200 token doublerów.
No jeszcze 37 boxów. Minęło już 70 boxów. O nie, czego wy mnie zapraszacie? Dobra. Dobra, sprawdźmy teraz procent na legendę. Sorry, że ja go tak sprawdzam cały czas. Nie zmienił się chyba. 70 coinów, fajnie. 15 do Tary. 15 do Poco, 3 gemy. No, nieźle leci, co? <laughs> Ale nie, był przynajmniej jakiś bonus, więc... O, jest ból. No i nice. Znowu 25 do Daryla. No i teraz zostało 20 brawl boxów, nie licząc tych. Więc ja sobie sprawdzę szansę <laughs> znowu. 13,92. Nie, no to jest taka szansa ogromna, że po prostu kurde musi wypaść coś. A jeszcze z big boxów, o 5 gemów. Jeszcze z big boxów i z mega boxów jest jeszcze szansa o wiele większa na brawlera niż z zwykłych brawl boxów, więc mam nadzieję, że coś tam wypadnie z nich, nie? 15 z Rosy, fajnie. 5 do Bulla, fajnie. Tylko żeby trochę więcej go dropiło, byłoby jeszcze lepiej. Jeszcze 4 brawl boxy. I lecimy z big boxami. W ogóle 200 token dublerów przed chwilą wypadło. Więc fajnie. I ostatni brawl box, nic nie wypadło. No i co? <laughs> Szansa nie zmieniła się. No i co? Lecimy z big boxami.
No i tutaj nic raczej nie będzie. No. Taki trochę skromny ten <laughs> big box, bym powiedział. Czy w ogóle mi się zwiększyła szansa teraz? Jeju, ile ja razy sprawdzam, nie zwiększyła mi się. Dobra, już nie będę tak was męczył tym. Może. <laughs> O Jezu, jeszcze 7 big boxów. Nie no, kurde, no, musi coś wypaść. Ale nie mówię o brawlerze, a nie o token doublerach, więc... Ani gemach. Ani bóla, ani legendy. Ja nie mogę. Nie no, nie mówcie, że nic nie wypadnie. Naprawdę. Nie możecie mi tego zrobić. Ja nie wierzę. O, już się skończyły. No i co? Jak z szansą? 14. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Musi być szóstka. Dawaj szóstkę mnie. Kurde, piątka. 319 końców, 14 punktów do Mortisa, 20 punktów do Barleya, 24 punkty do Gina, 30 punktów do Nity, 84 punkty do Brocka, 1 event ticket i 6 gemów. No i punkty sobie weźmiemy raczej do Bulla, to jak nam nic nie wypadło. No to do Bulla trzeba wziąć Brawl Box i teraz legenda. <laughs> No niestety, końcy, następny Brawl Box. O, jest przynajmniej Bull. No i Mega Box. Nic nie będzie. 76 do El Primo. Wow. 4 event tickety, 3 gemy. No i 50 monet i punkty bierzemy znowu do Bulla. To jeszcze 25 mi brakuje, żeby mieć Star Powera. No nie, może nawet kupię, nie wiem, zobaczcie. No i co? No i <laughs> kupujemy tego ostatniego Megaboxa. Módlmy się, żeby coś wypadło, nie? Kurde, no nie wierzę, nie ma legendy. Naprawdę. Naprawdę nie ma legendy. I ja nie mogę. Taka duża szansa była. A i tak jej nie dostałem. No to co? Pozostało mi <laughs> zbierać następny opening. No nie wierzę. Najgorzej, po prostu najgorzej.
Ale przynajmniej mam dużo coinów. No i teraz jaka jest szansa? Już nie kupię Megaboxa. Nie no, kurde. Ale ja jestem po prostu niefartem życia, nie? Taka duża szansa. No nie no, w następnym openingu musi wypaść. Musi wypaść po prostu. <laughs> Bo ja już nie wytrzymam. No dobra. Trzeba się z tym pogodzić, co nie? Także ja dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. Jeśli wam się spodoba, to dajcie lajka, dajcie suba na moim kanale. No i widzimy się w innych materiałach. No to siema.